Jest wieczór, trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ciemność nad Gliwicami, śląskim miastem tuż przy polsko-niemieckiej granicy. Radiostacja milczy, lecz nie na długo. Za chwilę jej sygnał poruszy świat. W tajemnicy do stacji zbliża się grupa niemieckich esesmanów. Wszyscy przebrani w polskie mundury. Ich misja – udawać polskich sabotażystów, którzy mieliby zaatakować niemiecką infrastrukturę. Środek nocy, napastnicy wdzierają się do wnętrza radiostacji. Krzyczą po polsku do mikrofonu: uwaga, tu Gliwice, radiostacja jest w polskich rękach. Ich głosy mają wywołać wrażenie, że to Polacy uderzyli pierwsi. Technik radiowy, przerażony i milczący, jest przetrzymywany pod groźbą broni. Fikcyjne polskie przejęcie zostaje przesłane w eter, ale większość ludzi nawet tego nie słyszy, bo sygnał jest słaby, a chaos trwa zaledwie kilka minut. Już następnego dnia Adolf Hitler grzmi przed Reichstagiem o polskiej agresji. Gazety trąbią o rzekomym ataku i tłumaczą konieczność niemieckiej interwencji. To Gliwice mają być kamykiem, który rozpęta lawinę wojny. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy atakują Polskę z trzech stron. Prowokacja gliwicka staje się jednym z najsłynniejszych aktów dezinformacji, początkiem drugiej wojny światowej. Po latach prawda wychodzi na jaw. Niemiecka mistyfikacja stała się potężnym narzędziem propagandy i lekcją o niebezpieczeństwie dezinformacji. Wreszcie okazuje się, że wojny można rozpętać jednym podstępnym głosem z eteru. Chcesz więcej absurdalnych, ale prawdziwych historii? Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.